Dzień dobry kochani, witam Was w drugim dniu Vlogmasu. Choć dzisiaj nie sprzyja zbytnio aura pogodowa, muszę się z Lenką wybrać do miasta, ponieważ mamy do załatwienia kilka rzeczy. Musimy zrobić zakupy, musimy iść wysłać paczkę i odebrać paczkę. Będzie dużo odśnieżania auta, ponieważ od wczoraj sypie bardzo dużo śniegu. Także czeka mnie przeprawa w odśnieżaniu auta. Zapraszam Was na dzień z nami. Za oknem za ciekawie się za bardzo nie zapowiada, bo widzę, że drogi są nieodśnieżane, nie są niczym posypane, także hmm, nie wiem, czy w ogóle wyjedziemy spod domu. A jak już wyjedziemy, to będę raczej się bała jechać po tym śniegu, pomimo tego, że mam opony zimowe założone w aucie. No nic, zobaczymy, jak wyjdziemy na zewnątrz, jak tam do, jak się będzie przedstawiała ogólnie sytuacja. Pyszne? A będziesz smarowała chlebek? Lenka bardzo lubi jeść masło. A co, pokaż, jak smarujesz chlebek. Gdzie masz nóż? Gdzie masz nóż? Tu, na talerzu? Pokażesz, jak smarujesz chlebek? Tak? <laughs> Nie do buzi, tutaj na chlebek, tak? Nie do buzi nie bierzemy. Chodź, smaruj chlebek. No. Wow, udało się i teraz na chleb. Super. O, żeby nam nie spadło, no, żeby nam nie spadło. No, tak się przedstawia moje auto, także mam dużo do odśnieżania. Ja właśnie odebrałam paczuszkę z Media Expert. Teraz pojedziemy jeszcze tylko na małe zakupy i wracamy do domu. No nie ukrywam, że miałam co odśnieżać na aucie, bo no auto nie ukrywam, że wyglądał jak bałwanek.
No, a my idziemy dalej na spacerek, na kolejne zakupy z jednego sklepu do drugiego. Lenka, cieszysz się, że jest śnieg? Tak, cieszysz się, że jest śnieg? A dotkniemy śnieg? Chodź, zobaczymy, jak śnieg jest w dotyku. Co? Dotknij śniegu. A? W rękawiczkach to nie czuć, nie?
Nie.
A zrobimy kulkę ze śniegu? No, złap sobie śnieg. Mocno, dużo śniegu weź sobie do rączki, no. Ła, super! No. Ble. Dzisiaj przedstawię Wam kolejny haul zakupowy w Lidlu. Udało mi się znaleźć takie fajne ozdoby na choinkę. Wziąłem je głównie ze względu na Lenkę, żeby sobie mogła wieszać takie małe figurki, żebym miała pewność, że mi ich nie stłucze. Kolejna rzecz, którą wzięłam, to piżamka z Barbie. Tutaj możecie zobaczyć mniej więcej, jak ona wygląda. Jemy lody. Mm. Zrobisz mi tutaj loda. Jakiego masz? Limonkowego mi dałaś. A ty jakiego masz? Jakiego masz loda? Truskawkowego. Mmm, jakie pyszne te lody. Pyszne są. Super zrobiłaś te lody. Przedstawiony tutaj zestaw lodów kupiłyśmy w Lidlu za około trzydzieści złotych.
Mamo.
No, Lenka jak go zobaczyła, to po prostu zaczęła piszczeć, a ja stwierdziłam, że muszę jej wziąć, bo wiem, że się będzie tym bawiła. Jak widać na załączonym obrazku, bawi się tym. No. I nie tylko ona, bo ja też. W środku zimy jemy lody. Mmm, pyszne. Tu mamy jeszcze takie na patyku. Tu mamy malinowy, truskawkowy, czekoladowy i chyba jeszcze cytrynowy. Cytrynowy. A tutaj jaki zrobimy lód? Smerfowy. Smerfowy. Pyk. A tutaj jaki będzie limonkowy. I truskawkowy. Pyk. Pyszota, miam, miam.
Dasz.
Dam ci, dam. Zro- Zrobimy jeszcze loda?
Loda. Ops. Nie.
Nie, tego nie. A teraz jaki mi dasz?
Ten.
Dobra, dziękuję. Mmm, pyszny.
Ten.
Jeszcze ten, okej.
Up.
A czekoladowy dostanę?
Ten.
Tak, dostanę czekoladowy? To tylko dla ciebie będzie.
Ciebie.
Tylko dla ciebie, tak? Okej. Ops.
O nie.
O nie.
Nie.
Inny. A jak jeszcze inny zrobimy?
Um, no nie.
Zielony, limonkowy.
Up.
Ops. I nakładamy. Cyk. Super. Tak jak mówiłam wcześniej, odebrałam paczkę. Teraz zrobię open boxa. Zobaczymy, co tam przyszło. Tu jest paczka, zaraz ją otworzę. Ja wiem, co jest w tej paczce. Zobaczymy tylko, jak to jakościowo ogólnie wygląda. Nie rozumiem w ogóle tylko, jak do tak małej rzeczy mogli dać tak dużego, tak duży, tak duże pudełko. Także otwieramy boksa, sprawdzamy, co jest w środku. No, tak jak mówiłam, do takiej książeczki taki wielki boks. Nie wiem, kto to tak pakuje, ale tu mamy taką książeczkę. Zobaczymy, jak to jakościowo ogólnie wygląda. No jest super, bo jest otwieranymi obrazkami, także Lence się będzie podobało. Jak dla mnie mega. A drugie to mamy kolorowankę. Także też będzie bardzo zadowolona. Jak dla mnie super. Dobra, idę do Lenki, bo ona coś biedna tam ode mnie potrzebuje. Ale mam nadzieję, że z prezentu na Mikołaja będzie zadowolona. A podejrzewam, że to jeszcze nie będzie wszystko, co znajdzie w paczce od Mikołaja.